Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Historii w Muzeum Pancernym. Dziś, tak jak obiecałem, znajdujemy się w tym samym miejscu, no ba, w tym samym <laughs> miejscu, czyli w Muzeum Pancernym w Kłaninie oczywiście, ale na ekspozycji poświęconej historii polskiego oręża i przy armacie, która z tą historią jest bardzo związana. A cóż to za armata? Jest to oczywiście brytyjska haubico armata dwudziestopięciofuntowa. Dlaczego tak się nazywa? dwudziestopięciofuntówka, ponieważ Brytyjczycy określali kaliber swoich dział wagą pocisku. Dlatego pociski dwudziestopięciofuntowe rozdzielnego ładowania, więc najpierw, najpierw wkłada się pocisk, a następnie łuskę z, z ładunkiem prochowym różnej wielkości, tak żeby zmniejszyć albo zwiększyć donośność. To właśnie haubico, haubico armata dwudziestopięciofuntowa. Dlaczego tak ważna? Ponieważ była to podstawowa broń artyleryjska Brytyjczyków w czasie drugiej wojny światowej. Wymyślona właściwie dużo wcześniej, natomiast weszła na użycie jeszcze przed drugą wojną światową i była w użyciu właściwie do końca lat sześćdziesiątych. Polacy używali tych armat również w polskich siłach zbrojnych na zachodzie, w pierwszej dywizji pancernej generała Maczka, a także w drugim korpusie generała Władysława Andersa. To jedna z tych armat, które, które mogły strzelać w trakcie bitwy o Monte Cassino. I może zwiążmy tę właśnie armatę z historią tej bitwy. Jak doskonale pamiętacie, w, na Półwyspie Apenińskim doszło do starcia aliantów z Niemcami. Oczywiście był to tak zwany front południowy, przez niektórych nazywany frontem trzeciorzędnym, ale tak naprawdę można byłoby próbować się pokusić o twierdzenie, że był to front niezwykle ważny, ponieważ odciągał część doborowych niemieckich dywizji od akcji, która działa się na froncie zachodnim. Ale może o tym opowiemy, opowiem innym razem. Natomiast wracając do armaty i do bitwy o Monte Cassino. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku generał Władysław Anders stanął przed, przed niezwykle trudnym zadaniem, na które zgodził się niedługo wcześniej. Właściwie został postawiony przed takim ultimatum bez wyjścia. Albo drugi korpus Polski będzie atakował słynny, krwawy już masyw Monte Cassino, o który, o który, o który w tym czasie już bitwa trwała kilka miesięcy, albo będzie atakował na płaskim terenie w Dolinie Lirii, która była doliną otwierającą drogą na Rzym. Generał Władysław Anders powiedział, że Jeden i drugi atak przyniosą straty. Miał na uwadze oczywiście swoich żołnierzy, miał na uwadze krew żołnierza polskiego i zdawał sobie sprawę z tego, że zarówno atak w Dolinie Liri, jak i atak na pewno cięższy na masyw Monte Cassino przyniosą ofiary. Ale wiedział również, że atak w Dolinie Liri nie przyniesie rozgłosu, natomiast zdobycie, ewentualne zdobycie masywu Monte Cassino przyniosłoby potężny rozgłos żołnierzowi polskiemu. Oczywiście można by powiedzieć, przecież żołnierz polski wsławił się do tego czasu już wieloma wystąpieniami na frontach. Dywizjon trzysta trzy w czasie bitwy o Anglię, polskie jednostki pływające w konwojach atlantyckich, oczywiście obrona Tobruku, czy, czy bitwa w dalekiej Norwegii, w Narwiku. Tych przykładów byłoby pewnie, byłoby pewnie więcej, no ale jednak te bitwy były już rozegrane jakiś czas wcześniej. O nich już właściwie nie pamiętano. Potężne akcje, potężne bitwy rozgrywały się na froncie, na froncie wschodnim. Coś musiało poruszyć opinię publiczną i generał Władysław Anders zdawał sobie sprawę z tego, że musi nastąpić jakaś akcja, można tak powiedzieć, pokazowa, że żołnierze polscy muszą po raz kolejny pokazać, po raz kolejny udowodnić, że dążą do zwycięstwa, że dążą do tego, aby Europa była wolna od niemieckiego jarzma. Dlatego też generał Władysław Anders zdecydował się przystąpić do bitwy o Monte Cassino, wysłać swoich żołnierzy na osławiony już w tym czasie masyw i właśnie wtedy również zdecydował o tym, że należy użyć w początku kolejnego ataku operacji Honker, należy użyć dużej ilości artylerii. I faktycznie rozpoczę-, bitwa rozpoczęła się jedenastego maja o godzinie dwudziestej trzeciej zero zero ostrzałem artyleryjskim, jak mówią weterani, dwa tysiące dział grzmiało. Tak naprawdę tych dział było trochę mniej, około tysiąca dwustu, tysiąca stu, nie wiadomo <laughs> właściwie do końca ile tych dział było, ale przyjmijmy, że około tysiąca. Biorąc pod uwagę, że dywizja piechoty była wyposażona w trzy pułki artylerii lekkiej, łącznie siedemdziesiąt dwie armaty, możemy przyjąć, że była to artyleria związana z około piętnastoma dywizjami piechoty. Potężna ilość ognia, która przez blisko dwie godziny, bo do godziny Arty-, art-, artyleria zamilkła na chwilę przed godziną pierwszą w nocy dwunastego maja. Przez dwie godziny te tysiąc ponad armat, między innymi właśnie armat dwudziestopięciofuntowych, ostrzeliwała niemieckie pozy-, po-, pozycje na masywie Monte Cassino. I następnie rozpoczęła się już, rozpoczął się już atak. Ruszyły dwie polskie dywizje, trzecia dywizja Strzelców Karpackich i piąta Kresowa Dywizja Piechoty miały zdobyć wyznaczone cele. Wielu artylerzystów, z którymi rozmawiałem, między innymi z świętej pamięci pułkownikiem Antonim Łapińskim, który był zarówno artylerzystą, jak i później obserwatorem artyleryjskim. Bardzo ważna, bardzo ważne zadanie w pułkach artylerii, bo wspomnę tylko o tym, że dobrze ulokowany i dobrze widzący obserwator artyleryjski mógł w niezwykle ważny, istotny, wartościowy sposób wspomóc atak dywizji piechoty. Dlaczego? Dlatego, że właściwie przy ówczesnych dostępnych środkach komunikacji można było już skierować ogień nawet całego pułku w jakiś jeden określone, w jakieś jedno określone miejsce i dzięki temu zlikwidować pozycję wroga celnym ogniem własnej artylerii. Pułkownik Antoni Łapiński opowiadał o tym, że o godzinie dwudziestej trzeciej zero zero jedenastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na masywie Monte Cassino zrobiło się jasno jak w dzień. Te tysiąc ponad armat, które wystrzeliły, wystrzeliły swoje pociski, które te pociski uderzyły w masyw, roz, roz, rozpętało się piekło właściwie. Ogień artyleryjski spowodował, że zrobiło się, jak mówili weterani, jasno jak w dzień. Wielu weteranów Monte Cassino wspomina o tym, że można było właściwie czytać gazetę o godzinie dwudziestej trzeciej zero zero, kiedy jest całkowita ciemność, można było czytać gazetę dzięki temu właśnie, że ta grzmiała ta artyleria. Wielu artylerzystów wspominało, że był to wspaniały dla nich moment, ponieważ wiedzieli, że jeżeli dobrze się napracują, że jeżeli dobrze obsłużą swoje działa przez te dwie godziny, to pomoże to piechociarzom w zdobyciu wyznaczonych celów. Lufy tych armat grz-, grzały się niesamowicie, należało je cały czas polewać wodą. Artylerzyści wspominali również, że w, niektóry, przy, w niektórych działonach zabrakło wody, a ponieważ nie można było jej na czas dostarczyć, polewano je po prostu moczem, tak żeby ostygły, tak żeby można było kolejny, kolejny pocisk w kierunku niemieckich stanowisk wystrzelić.
I tak właśnie wyglądała, tak właśnie wyglądała bitwa, początek bitwy o Monte Cassino, w którym artyleria grała niebagatelną rolę. A wśród nich właśnie armaty dwudziestopięciofuntowe. Zachęcam Was do poznania historii tej bitwy. Jeżeli ktoś o niej mało wie, to oczywiście jest na rynku bardzo dużo dostępnej, dostępnej literatury na temat bitwy o Monte Cassino. Wspaniała bitwa, wspaniałe osiągnięcie polskiego żołnierza. Jeden z, jedna z najpiękniejszych kart historii polskiego oręża, bez wątpienia bitwa, która została zwycię-, zwycięsko poprowadzona przez polskich żołnierzy i przez ich dowódcę generała Władysława Andersa. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku historii w Muzeum Pancernym w Kłaninie. Zawsze w poniedziałek o dwudziestej. Do zobaczenia.